Działdowskie placówki oświatowe świecą przykładem, wyróżniają się na tle reszty wojewódzkiej. Wynika z rankingu. Wypada pogratulować.
W rankingu szkół ogłoszonym przez Kuratorium Oświaty w naszym województwie nasze placówki, wszystkie, zarówno kształcenia ogólnego, jak i kształcące w zawodzie, zajęły drugie miejsce, biorąc pod uwagę egzaminy zewnętrzne, a więc wyniki matur i kwalifikacji zawodowych. Natomiast miło mi tu ogłosić, że jeśli chodzi o ranking szkół kształcących w zawodzie, jesteśmy liderem tego rankingu.
Miasto postawiło na kierunki cieszące się zainteresowaniem i zapotrzebowaniem. Oferta edukacyjna uszczęśliwia nie tylko młodzież, ale i pracodawców. Ci zacierają już ręce. Im więcej dobrych kandydatów opuści mury placówek oświatowych, tym lepiej.
Począwszy od kształcenia w techniku hotelarstwa, technik obsługi żywności, obsługi te, turystycznej, poprzez technik elektryk, technik mechatronik, technik leśnik, technik informatyk, technik ekonomista i technik rachunkowości. A więc bardzo szerokie spektrum kształcenia, myślę, że zasili niebawem właśnie lokalny rynek pracy.
Oby aktualny rok szkolny był równie owocny i pomógł utrzymać dotychczasową pozycję. Zdolnej młodzieży nie brakuje. Szkoły stawiają na rozwój swoich podopiecznych, co ma przynosić obopólne korzyści.